Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak. Chciałabym Wam dzisiaj zrecenzjować dwie wody. Jedna woda to będzie Jil Sander Sport, a drugą wodą, którą chciałam się tutaj pochwalić, <laughs> będzie Jil Sander Style. Proszę, właśnie ta. Słuchajcie, Jil Sander Sport, wiecie, Jil Sander to jest kobieta w ogóle, Niemka, i dlatego nie Jill, tylko Il. Tak na marginesie. Ale ja do języka i do nazewnictw jestem ostatnia, więc mogę mówić różne rzeczy tutaj na kanale. Mam nadzieję, że nie będę miała za to dużo hejtu. Słuchajcie, zapach jest no, mega skoncentrowany na owocach. Mamy tutaj taką bombę owoców, że można byłoby soczysty sorbet zrobić apetyczny. Jest brzoskwinia, jest jabłuszko, jest czarna porzeczka, jest sycylijska mandarynka, jest gruszka, cytryna, grejpfrut. Mega dużo soczystości. Nie wiem tylko, czy ta soczystość jest czysta. <laughs> Jest również piwonia, jest też frezja. Ja nie wyczuwam tych wszystkich składników, dlatego o nich mówię, dlatego że ja ich nie wyczuwam. Jest drzewo sandałowe, jest drzewo cedrowe, jest wanilia. <laughs> Jest bardzo bogaty zapach, prawda? Ja wyczuwam taką delikatną pulpę. Wszystko razem zmieszane, przyjemnie pachnące. Jest to zapach, który na pewno się z tłumu nie wyróżni. Na pewno nie będzie też zapamiętywalny. Zdecydowanie nie będzie też komplementogenny, chyba że mamy świetne pH i będzie może z nas tryskała ta energia tych owoców. Na mojej skórze pachnie tak typowo jak płyn do płukania. Czysty, świeży, przyjemniaczek, ale taki nie wyróżniający się. Właściwie to powiem Wam, że bardzo nudno pachnie i tak mało, mało bym powiedziała czysto. <laughs> Tak troszkę właśnie nieświeżo. O właśnie. Trochę zakurzony jest ten zapach według mnie. Jil Sander robi naprawdę dużo fajnych zapachów. Między innymi rodzina Simply ma przynajmniej 2-3 takie naprawdę fajne zapachy. Kiedyś o nich powiem. Natomiast Jil Sander Sport, woda, która pachnie bardzo czysto, bardzo świeżo, ale jest trochę zakurzona i nie do końca jest ambitna. Na naszej skórze może się utlenić w nie do końca fajny sposób. Nie będzie to mydło. Ale też nie będzie to zapach takiej czystej świeżości, jak na przykład, no głupio porównywać Chanel Chance Tendre, czy tam Versace Bright Crystal. Właśnie Chance Tendre ma co do siebie, że wychwyca się, wąchając ten zapach, składniki poszczególne. A tutaj No nie wiem, może te liście czarnej porzeczki tak sobie można wyobrazić. <laughs> Fakt faktem, o, jeszcze Wam powiem, kiedyś zrecenzuję zapachy Eva, Evergreen, Eva Rose. To są przepiękne zapachy od Jil Sander, które również pachną czysto. I te zapachy mają taką czystość krystaliczną w sobie. Jil Sander Sport jest to zapach rzeczywiście słodki, świeży, ale nie wiem, czy dla każdego. Więc możemy testować na własnej skórze. Nie wiem, czy bym w ciemno pochwalała zakup, bo może się okazać po prostu zbyt taki przewidywalny i zbyt tandetny. O, kolejną wodę, którą Wam przygotowałam, tak dla właśnie osłodzenia dzisiejszej recenzji, to będzie Style. Jil Sander Style. Zapach, który jest bardzo już stary, ja nie wiem, ile tam jeszcze mam, ale pewnie niewiele. Zapach, który pokazuje nam kobiecość, uwodzenie, ale jednocześnie delikatność i subtelność. Wcale nie będzie zbyt mocny. Będzie miał takie zmysłowe nuty irysa, więc zdecydowanie będzie też kobiecy. Kobiecy i lekko pudrowy, taki bliskoskórny, ale jednocześnie trwały. Tak jakby ktoś kiedyś mi powiedział, pachnę przyjemnie, ale nie wiem, czy perfumami. <laughs> I to jest fajne, to pachnie właśnie tak przyjemnie. Bardzo dobry pomysł, żeby na przykład używać go będąc w szpitalu. Ale głupie porównanie, ale niedługo idę do szpitala. I ja nie lubię być taka suta bez perfum. I pomyślałam sobie właśnie <laughs> teraz, właśnie w tej chwili, że może jednak taką buteleczkę Styla sobie wrzucę do toreby. Gdyż to jest zapach takiej właśnie czystej pielęgnacji. Dokładnie tak, będę pachniała pielęgnacją, czystą pielęgnacją. Taki zapach trochę poprawiający nastrój, ale jednocześnie żadnej projekcji nie ma, bliskoskórna. Delikatna, jeśli już projekcja, bardzo bliskoskórna. Zdecydowanie kobiecy, ekstrawagancki, uwodzący, ale naprawdę bliskoskórny i mało trwały. Podoba mi się poprzez to, że jest taki czysty i krystaliczny. Na pewno nie chemiczny i na pewno nie syntetyczny. Więc wydaje mi się dobrym pomysłem, jak ktoś lubi pachnieć delikatnie, subtelnie, a jednocześnie czysto i tak drogo. Ten zapach zdecydowanie będzie pachniał właśnie drogo. <laughs> Więc o to nam czasem chodzi, żeby się jednak poczuć fajnie, nie do końca tak angażować w swoją aurę wszystkich wokół nas i ich dobijać ich. A jeszcze szczególnie jak pracujemy w małych pomieszczeniach i ta aura może migreną u kogoś zaprocentować. <laughs> Także dzisiaj przedstawiłam Wam dwa zapachy. Recenzja Jil Sander Sport Takiego słodziaka świeżego, energicznego, ale na mojej skórze trochę za chemiczny i za trwolny. I Style bardzo balsamiczny, czysty, elegancki, ultra, ultra zmysłowy, bliskoskórny. Tutaj projekcję możemy się z 4-5 godzin spokojnie spodziewać. Nie wiem, czy to dużo, czy mało jak na świeżak, bo świeżaki zazwyczaj mają mniejszą projekcję, ale to wszystko zależy od klasy perfum, także wydaje mi się, że 4 godziny możemy się spodziewać. Taka do jeansów woda, do t-shirta. Mało, mało może rzucająca się w nos, ale wydaje mi się, że znajdują się ludzie, którzy lubią taką wodą pachnieć, nie jakby nie rzucać się, nie szczególnie się wyróżniać. <laughs> Dwa zapachy od Jil Sander, dwa różne. O Jil Sander będę jeszcze mówiła, bardzo lubię tą markę. Dziękuję pięknie za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.